Cześć dziewczyny, dziś przygotowałam dla Was trzy wiosenne zestawienia na zupełnie różne okazje. Nie wiem jak Wy, ale ja lubię podkręcać cały look odpowiednio dobranym kolorem na ustach. Najważniejsze dla mnie jest jednak dopasowanie stylizacji i makijażu do konkretnej okazji. I w dzisiejszym odcinku, bazując na pomadkach od Bourjois, powiem Wam, czym kieruję się w doborze pomadek do stylizacji. Wybrałam trzy o różnych wykończeniach: mat, aksamitny mat oraz satyna. Zapraszam Was do oglądania. Pierwsza stylizacja to czarny total look w wersji wyjściowej. Mój makijaż na wyjścia musi być przede wszystkim trwały i sprawdzony. Uważam, że przy stylizacji typu total look warto dać modny akcent na ustach. Z klasyczną czernią idealnie skomponuje się, rzecz jasna, soczysta i świeża czerwień. Taki kolor stylizację zdecydowanie ożywi. Ja wybrałam pomadkę z serii Rouge Edition Velvet. Kolor jest, jak widzicie, bardzo intensywny. Pomadka zapewnia nam wykończenie w postaci aksamitnego matu. Ja uwielbiam te pomadki za precyzyjny, mięciutki aplikator w postaci gąbki i za to, że są tak długotrwałe i komfortowe na ustach. Formuła zawiera olejki, przez co pomadki z tej serii kompletnie nie wysuszają ust i sprawiają, że nie są one tak bardzo ściągnięte, a za to wyglądają bardzo naturalnie. Trwałość i komfort noszenia to dwa najważniejsze aspekty, na które zwracam uwagę przy pomadkach na wielkie wyjścia. Jak wiadomo, total look może być nudny, ale wszystko jest kwestią doboru odpowiednich fasonów. Ja postawiłam, jak widzicie, na plisy, a z dodatków na lekkie sandałki oraz spektakularne złote, gigantyczne kolczyki.
Lose yourself, it ain't the same. Lose yourself from playing games. Lose yourself from playing games.
W stylizacji dziennej zawsze stawiam na wygodę i neutralny makijaż. Sportowe białe buty, które ostatnio <laughs> bardzo często przewijają się na moim Instagramie, skomponowałam z jeansami z podwyższonym stanem oraz szaloną limonkową koszulą we wzór z przepięknym, głębokim dekoltem. Taki szalony akcent w stylizacji jak koszula warto stonować pomadką. Jakoś nie mogę sobie wyobrazić dziennego połączenia koszuli w intensywnym kolorze z równie szalonym kolorem na ustach. Do tej stylizacji moim zdaniem idealnie wkomponuje się pomadka o matowym wykończeniu w kolorze dziennego przygaszonego różu. W ogóle wydaje mi się, że na co dzień Polki stawiają najczęściej właśnie na takie odcienie. Nie będzie się on przede wszystkim rzucał w oczy, ale jest to rewelacyjna opcja, ponieważ w ciągu dnia, wiecie, dużo się dzieje, jemy, pijemy, I produkt na ustach powinien być długotrwały i naprawdę ładnie się zjadać, a ta pomadka właśnie taka jest. Dzięki jej specyficznemu kształtowi jesteśmy w stanie wykonać poprawki w ciągu dnia bez jakiegokolwiek problemu. Ma mocne krycie i wystarczy aplikacja zaledwie jednej warstwy. Dodatkowo dzięki zawartym olejkom, e, tych ust nie obciąża, nie wysusza pomimo matowej formuły.
There's a life outside I didn't know. Tied up, falling down to an empty soul.
W nieoczywistych stylizacjach bardzo lubię dopasowywać pomadkę do jednego z kolorów ją współtworzących. Tym razem padło na intensywnie satynową wiśnię. I w tej stylizacji sukienkę maxi, słuchajcie, postanowiłam przekształcić w spódnicę dokładnie tej samej długości. Dobrałam do tego golf w kolorze czarnym i pasek oraz lekkie buty na obcasie, które nadają całemu lookowi fajnej lekkości. I ta propozycja moim zdaniem jest uniwersalna, ponieważ w połączeniu ze sportowymi butami mamy wersję dzienną, e, natomiast e, gdy zamienimy te płaskie buty na obcasy, tworzy nam się wersja wieczorowa.
The same stains that I wish we could both rewind.
Ta wiśnia dzięki satynowemu wykończeniu pomadki w przepiękny sposób odbija światło i wybija się właśnie na tle tego czarnego golfu, a dodatkowo współgra właśnie z kwiatami. Ta pomadka z serii Fabuleux jest absolutną nowością, według mnie rewelacyjną. Przede wszystkim jest bardzo długotrwała, fajna, ponieważ w sztyfcie także możemy w szybki sposób wprowadzić poprawki. No i przede wszystkim jest kremowa, co za tym idzie, nawilża i nie obciąża ust, na czym mi bardzo mocno zależy. Dodatkowo muszę Wam powiedzieć, że ma naprawdę ładne krycie i nie wygląda tandetnie. Czasem wiecie, te pomadki błyszczące z takim satynowym wykończeniem nie wyglądają tak dostojnie, a tutaj przy okazji tego kolorku efekt moim zdaniem jest naprawdę wow. Słuchajcie, to tyle z mojej strony. Koniecznie dajcie znać, jaki efekt lubicie na ustach najbardziej. E, czy jest to mat, satynowy mat, czy może satyna. Jestem bardzo ciekawa Waszych odpowiedzi. Powiem Wam, że ja swego czasu byłam zdecydowanie uzależniona od matów, ale teraz coraz częściej stawiam na błysk. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Wpadajcie koniecznie na mojego Instagrama, subskrybujcie mój kanał i widzimy się już niebawem w kolejnym wiosennym filmiku. Do zobaczenia.
Lose yourself from playing games.